Dzień dobry, dzień dobry. Witam cały trygon powietrza, czyli bliźnięta, wagi, wodniki i zapraszam do czytania tygodniowego. Zaczynamy od przesłania, następnie czytanie tarotowe. Jak zawsze każdy ze znaków ma swoją część filmu. Zaczynamy od bliźniąt, moje drogie. Bliźnięta, przesłanie dla Was, dążenie ku przygodzie. I tutaj karta sugeruje, żebyś przestał przejmować się na ten moment i zajmować się na ten moment jakimś problemem. Okej, nie naprawiaj niczego na siłę, bo to pochłania zbyt dużą część Twojego czasu. To jest troszkę taka energia. To, co zachodzi teraz w Twoim życiu, wydarzenia, które mogą zachodzić w przyszłym tygodniu w Twoim życiu, może nie pójdą trochę po myśli i kłopot w tym, że one nie podlegają Twojej kontroli. One podlegają siłom będącym poza Twoją kontrolą. Więc jakby karta sugeruje, że zamiast się z tym szarpać, próbować to naprawić na siłę, coś tłumaczyć, działać, żebyś był uprzejmy się wycofać, dostrzec tę różnicę w ogóle, że nie możesz czegoś zmienić, bądź nie możesz tego kontrolować, żebyś był uprzejmy raczej się wycofać i zaufać nurtowi spraw. Taka informacja dla bliźniąt. Ona mi się kojarzy z kartą z innej talii. Tam jest też taka karta z nurtem z kolei. I ona też właśnie tak mówi, płyń spokojnie. Zobacz, dokąd ta woda cię doprowadzi. Okej, dobra, co miłego. Rycerz monet. Awans w pracy, dobre wiadomości w pracy, stabilizuje się sytuacja zawodowa bądź finansowa. To jest dobre. Dodatkowo jakby dla mnie karta mówi, wystarczy ci siły na wszystko, jeśli chodzi o pracę, dom i tak dalej, i tak dalej. Będziesz w takiej dobrej formie. Wiesz, jakby po prostu wystarczy ci na wszystko czasu, na wszystko siły. To tyle. Jeśli bardzo ciężko nad czymś pracowałeś, drogi bliźniaku, to zaczniesz w przyszłym tygodniu widzieć rezultaty tej swojej ciężkiej pracy. To jeszcze taka informacja. Ale tutaj jest bliźniak, który każdego dnia robi to, co sobie zaplanował, więc wydaje mi się, że sprawy też potoczą się zgodnie z twoim kalendarzem na przykład. Co miłego? No co miłego, dziewiątka kielichów. Ja myślę, że to zmartwienie rozwiąże się w sposób nieoczekiwany, niespodziewanie. Nie ma się do końca czym martwić. To jest mniej więcej taka informacja. Natomiast dziewiątka kielichów, co miłego, miłe niespodzianki ogólnie. Jakie? No zobaczysz, życie ci pokaże, prawda? Więc coś cię zaskoczy pozytywnie. Jakaś ulga też jest za tą kartą, z energią tej karty płynąca informacja, to ulga, uff.
Dla części z Was taka informacja. Dziewiątka kielichów jako Jowisz w rybach to jest też, no wiesz, różnego rodzaju zbiegi, fajne okoliczności, które dają nam poczucie zadowolenia. Więc możesz w przyszłym tygodniu być świadkiem lub doświadczyć właśnie takich niespodziewanych zbiegów okoliczności, które po prostu Cię ucieszą. Z czym trudność? Z jakimś małżeństwem, stałym związkiem, partnerstwem. Trochę taka trudność działania w zgodzie z tym, w co wierzę. No. Z jakimś nauczaniem, bo tu jest, słuchajcie, kwestia, jeśli jest bliźniak, który studiuje, to jeszcze to chciałam powiedzieć, to jest dla wąskiej grupy osób, są tu studia, jakaś nauka wyższa, studiujesz, sesja przed tobą przecież wkrótce i albo już się powoli zaczyna, no i w każdym bądź razie możesz czuć, że ta sesja będzie wymagająca. Określać ją sobie jako trudną właśnie w tej chwili. Ale karty mówią spokojnie, jakby wszystko się ułoży, rozłóż sobie siły, działaj zgodnie z jakimś harmonogramem, który sobie określiłeś. To jeszcze taka informacja. <laughs> Praca, finanse. 5 kielichów. W pracy i finansach nie jest tak źle, jak ci się wydaje. Nie jest tak źle, jak ci się wydaje. W pracy i finansach trzeba będzie ruszyć do przodu, zaakceptować jakąś zmianę, ale ona, to jest bardzo ciekawe, bo ona nie jest tak niekorzystna, jak tobie się wydaje, jak o tym myślisz. Możesz sobie za jakiś czas uświadomić, że zmienia się coś w twoim świecie zawodowym, w pracy. Okej, i możesz sobie na pierwszy rzut oka pomyśleć o tym, ale to nie jest korzystne, nie, ja nie sądziłam, że tak będzie, nie wiedziałem, że tak będzie, nie tego chciałem, nie tego chciałam. Ale później uważam, że właśnie zobaczysz, że dobrze jest pójść za ciosem, po prostu płynąć z nurtem tej sytuacji. Bo dostrzeżesz zupełnie nowy potencjał, świeży potencjał albo w ogóle inny aspekt tej całej sytuacji. Troszkę tak. <laughs> Miłość.
No w miłości u bliźniąt to tak średnio też tu się pokazuje. Jest trochę znudzenia, jest trochę rozczarowania. Jest trochę takiej chęci odpuszczenia już. Dla par bym powiedziała, że razem powinniście się zastanowić, co odpuścić ze swojego dnia, ze swojej postawy, ze swojej rutyny codziennej, dlatego że coś wam ewidentnie nie służy i żeby ruszyć w stronę dziewiątki kielichów, czyli po nowy rozdział i uznać, że wszystko jest możliwe i że wszystko się zaczyna kształtować. Najpierw tutaj, jak dla mnie karta jasno pokazuje, że jest jakiś aspekt waszego połączenia, który nie sprzyja korzystnemu rozwojowi. I trzeba go zostawić za sobą już. Taka informacja. Przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu. Królowa kielichów, ludzie ją lubią bardzo. Ona potrafi się zaopiekować drugim człowiekiem, potrafi wysłuchać drugiego człowieka. Ona jest kimś, kto sprawia, że ludzie czują się dla niej ważni i to jest dla ciebie informacja, żebyś kontynuował, drogi bliźniaku, ten sposób wchodzenia w interakcję z innymi w najbliższym tygodniu. Wskazówka. 7 kielichów. Masz więcej możliwości niż ci się wydaje, słuchaj. Dla części z was wskazówką jest stwórz sobie mapę marzeń, tak? Po prostu. Dla części z was ta mapa marzeń może dotyczyć spraw romantycznych, miłosnych, partnerstwa, szukania właściwej, pasującej do mnie osoby, no to stwórz sobie mapę marzeń w tym zakresie. Natomiast jeśli chodzi o kwestię ogólnie wskazówki, to przede wszystkim zdasz sobie sprawę, i to może będzie dla Ciebie zaskakujące, że masz w przyszłym tygodniu jakieś alternatywy, czy też opcje, zwał jak zwał, w sytuacji, która wydała Ci się być trochę patowa, to po pierwsze. Po drugie, wskazówka dla Ciebie to również odkrywaj możliwości, ale odkrywaj świadomie, to znaczy sprawdź sobie dokładnie, co za każdą z możliwości się kryje, żebyś zanim zdecydujesz, zanim się wypowiesz, zanim wybierzesz, zanim coś podpiszesz, żebyś świadomie podjął decyzję. Trzeba dojść do sedna spraw, tak? Taka informacja dla bliźniąt. Dziękuję bardzo. I teraz tasuję kartę dla wagi.
Okej, moje drogie wagi, jestem, zaczynamy od przesłania. Odzyskasz coś lub kogoś, co zgubiłeś lub relację, którą straciłeś, straciłaś. Ale również ufaj swojej intuicji, bo to jest energia z gatunku odnajdywanie drogi do domu. Ten dom to może być jakby oczywiście, że kwestia fizycznego budynku, ale również dom w nas, dom w jakiejś osobie, którą cenimy. No więc jakby wydawało ci się, albo myślałeś, że nie ma tutaj połączenia, że trochę się pogubiliście. Ufaj swojej intuicji, jakby ona wskaże ci drogę w przyszłym tygodniu, żeby dojść do źródła, do centrum, polegając na swojej intuicji. Tak? To jest też prośba o to, żeby polegać na swoim wrodzonym zmyśle orientacji, bo on poprowadzi cię w dobrym kierunku. Czas też być może znaleźć sobie jakiegoś nowego doradcę, to dla części z Was. Dlatego, że możesz sobie zdać sprawę, że w tej chwili, w tym momencie, konsultując różne sprawy z ludźmi, którzy są w Twoim otoczeniu, z którymi jesteś w kontakcie na co dzień, znaczy nie otrzymujesz po prostu tego, czego pragniesz, tak? I tutaj pokazuje się jakaś nowa osoba lub nowy sposób przyjmowania do siebie wiedzy, informacji, który doprowadzi cię do sukcesu, ok? No dobra, słuchaj, jakby to jest bardzo dobra energia również jeśli chodzi o autentyczność, bo twoim przeznaczeniem i być może znajdziesz jakby właśnie w sobie tę mądrość i tę siłę w przyszłym tygodniu, żeby wrócić do domu, czyli wrócić do źródła, wrócić do siebie samego, jest być sobą, a nie kopią niczyją, kopią swojego, kurczę, nie wiem, najbliższego przyjaciela, czy tam kopią najbliższej przyjaciółki. To jest, wiesz, zakamuflowane błogosławieństwo generalnie. Że czasami trzeba się w życiu zgubić, pogubić albo kogoś zgubić, żeby później się na nowo odnaleźć i razem odkrywać być może nowy szlak. Bardzo ładne przesłanie, bardzo ładne. Zobaczmy, co karty mają do powiedzenia, moje drogie wagi. Istotny element tygodnia, trzy kielichy. No, dla części z Was to jest ponowne pojednanie, bo to o tym mówi karta trzech kielichów również. Zjednoczenie ponowne, pojednanie się, tak? Jesteśmy bliżej siebie. Ale ogólnie istotny element tygodnia, już abstrahując od tych uduchowionych tutaj historii, a schodząc na ziemię mocno, mówi, słuchaj, baw się dobrze.
Baw się dobrze, ciesz się chwilą, ciesz się tym, co się dzieje. Po prostu ciesz się tym. Ciesz się prawdziwą przyjaźnią, jeśli masz ją w swoim życiu. Ciesz się autentycznością ludzi, którzy są w twoim życiu, których określasz jako przyjaciół. Trzy kielichy. Merkury w raku to jest czas z bliskimi. To jest czas, w którym ukajamy nasze wewnętrzne dziecko. To jest czas, gdzie po prostu bawimy się i śmiejemy jak dzieci niemalże. To jest dla Was istotny element tygodnia. Co miłego. Królowa Buław. Ta królowa buław no jest u Was, pokazała się na pozycji co miłego. To może być Wasza energia lub osoby z Waszego otoczenia. Niewątpliwie jest to ktoś, kto będzie na przykład, droga wago, zarażał Cię pozytywną energią, prawda? Taką energią, która będzie motywować Cię do kreowania, do działania. Ale ogólnie pokazuje się waga, która jest bardzo mocno skoncentrowana na sobie i która z dużą odwagą po prostu sięgnie po to, co uważa, że jest jej, czego pragnie. Tu nie ma jakby kwestionowania swoich wyborów, żadnego tam, że tak powiem, autosabotażu. Nie. Królowa Buław to jest energia osoby absolutnie troszkę nawet egoistycznej. Ona chce kogoś, chce coś, pragnie tego bardzo i zrobi dużo, żeby to mieć w swoim życiu. Taka informacja. Z czym trudność? Rycerz mieczy. Kim jest ten rycerz mieczy w ogóle? O co on tu tak wojuje? Czyjeś ambicje mogą ci zaszkodzić, droga wago. Albo zabraknie ci cierpliwości do kogoś, czegoś. Myślę, że do tego człowieka. Rycerz mieczy, kochani. Byłabym ostrożna, bo to może być ktoś, kto cię podpuszcza, to może być ktoś, kto jest bardzo mocno zdeterminowany, żeby osiągnąć jakiś ważny dla siebie, ambicjonalnie dla siebie etap, dostać awans na przykład, tak? Wznieść się wyżej w hierarchii, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. Natomiast chodzi o to, że ten rycerz mieczy jest raczej nie gotów na to. Z różnych powodów i jakby po prostu z różnych powodów. Brak mu doświadczenia, brak mu wiedzy, brak mu kompetencji. Jest po prostu trochę średniakiem, a jego ambicje wręcz go zżerają. Zwróćcie na to proszę uwagę, bo wokół tego mogą pokazać się, to raczej zawodowo, Bo wokół tego mogą pokazać się jakieś niesnaski. Wokół tego mogą pokazać się później, w dalszym okresie jakieś niepowodzenia, bo jemu po prostu ta robota będzie przeciekać przez palce. On nie ma w sobie bowiem tego genu multitaskingu, żeby skoncentrować się jednocześnie na wielu zadaniach. W ogóle nie wasza energia, w ogóle dziwne, więc może dla nikogo, natomiast ogólnie też trudność pokazuje się, bo są jakieś kłótnie, no. Ktoś się z wami o coś kłóci, ale tak bez sensu. Dlaczego bez sensu? Bo ta osoba po prostu ma taki charakter, lubi dramę, lubi wbijać szpile, lubi wkładać kij w mrowisko, to niczemu nie służy w ogóle. Idźmy dalej. Praca, finanse, cztery miecze. Uzdrowienie lub naprawa jakiegoś konfliktu w pracy pokazuje się jako ważne. I później już czas na relaks i jestem w zgodzie ze sobą i idę dalej. <laughs> W ogóle w pracy dla mnie karty mówią, zrób sobie przerwę albo zaplanuj sobie przerwę. Czas odpocząć, no. Daj umysłowi odpocząć, czas odpocząć po prostu i tyle. Tu nie ma energii, która mówi tak, siadaj, pracuj, działaj. Nie, tylko raczej jest energia z gatunku czas odpocząć. Czas sobie zrobić przerwę. Ta przerwa jest ci potrzebna. W pełni na nią zasłużyłeś, zasłużyłaś. Koniec. Taka rozmowa. Ale jeszcze jest, tak jak wspomniałam, możliwość naprawienia, poprawy jakiejś sytuacji z konfliktem w tle, w pracy najprawdopodobniej. Miłość. A w miłości to prośba, żebyś, wiesz, nic nie na siłę, to po pierwsze, nie twierdzę, żeby coś na siłę i tak dalej, ale raczej prośba, żebyś spojrzał na coś inaczej. Żebyś spojrzał na kogoś inaczej lub spojrzał na coś inaczej. Tak? Poddaj się też temu, co się dzieje. Poddaj się temu, co się dzieje. Niech energia płynie. Aczkolwiek wy możecie odnosić wrażenie, że coś się zmieniło, że coś się dzieje nie na twoją korzyść, że jest jakaś niepomyślna zmiana, że jest jakaś stagnacja. A ja raczej sugeruję, że tutaj dobrym chyba wyjściem z sytuacji będzie poddać się temu, co się dzieje po prostu, spróbować przyjrzeć się sprawom pod innym kątem, w innym świetle. Wstaje nowy dzień, spojrzysz na coś zupełnie inaczej. Także spokojnie. Idźmy dalej. Przeszłe sprawy wciąż obecne w twoim życiu. Przeszłe sprawy wciąż obecne w twoim życiu.
Jeśli działasz wizjonersko i nie ograniczając swojej wyobraźni, już sobie coś planujesz, zapisujesz, masz jakieś pomysły, to nadal jest to bardzo jakby mile widziane w najbliższym tygodniu. To jest coś takiego. Za tą energią również jest kwestia, ale to jest, nie wiem właśnie, czy to jest kwestia przeprosin, które trzeba przyjąć bądź komuś złożyć i wtedy wrócicie do rozmowy, wrócicie na dawne ścieżki, jakby odnajdziecie siebie z powrotem nawzajem. Tak? To jest jeszcze taka informacja dla części z Was. Ja bym jednak stawiała, szczerze mówiąc, na to, że jakby waga, otwarty umysł, duża kreatywność i tyle. Wiadomości od intuicji i to się też tutaj pokazało, więc wskazówka, szczery punkt widzenia mój, czwórka kielichów jako wskazówka. Jakaś okazja od ciebie odejdzie, droga wago, jeśli nie zwrócisz na nią uwagi. Oczywiście może być tak, że w przyszłym tygodniu zorientujesz się, to się pokazuje w miłości, że wcześniej kogoś nie dostrzegłeś lub nie zwróciłeś uwagi. Ale to tak jak wspomniałam, będzie można zmienić bieg zdarzeń. Będzie można to zawrócić, odnaleźć, ok? Może to być również okazja zawodowa, no jakby nie brałeś tego pod uwagę, nie brałeś tej współpracy pod uwagę, tej osoby nie brałeś pod uwagę i później jakby zorientujesz się, okej, aha, a to tak wyglądało, no to faktycznie, czy możemy wrócić do rozmowy? <laughs> No mniej więcej tak, nie? No czwórka kielichów jako wskazówka dla Was jeszcze mogłabym tutaj zasugerować, że jakby są przed Wami prezentowane nowe możliwości i prośba, żebyś też nie spieszył się z reakcją, bez obaw, żebyś dał sobie czas, tak? Że jak ktoś bardzo czegoś chce, to poczeka, wiesz, tyle, ile będzie trzeba, aż ty będziesz gotowy na przykład, bo chodzi o to, żebyś, droga wago, podjął szczerą decyzję. I to jest dla ciebie informacja. Podjął szczerą decyzję. I być może potrzebujesz czasu, żeby ją podjąć. Dobra, dziękuję bardzo i zapraszam wodniki. Przygotowuję karty dla wodników. Okej.
Moje drogie wodniki, dzień dobry, jestem, zaczynamy czytanie dla Was. Bardzo proszę. Przesłanie. Bardzo ciekawe, bo to przesłanie, które zachęca do tego, żebyś, słuchaj, pozostał trochę niewidoczny dla innych, działał w takim ukryciu, skromniutko, bo to jest karta, która zachęca do tego, żebyś rozpoczął nie tylko nowy rozdział w życiu, ale wręcz całą nową książkę być może, rozumiesz? I chodzi o to, żeby nie zdradzić za dużo, nie zdradzić się przed nikim albo przed konkretnymi osobami. Chodzi też o element zaskoczenia, że jakby robiąc coś cichutko, pozwolisz sobie na to, żeby inni byli tak samo zaskoczeni jak ty, kiedy już na przykład wymyślisz siebie na nowo, prawda? No więc jakby troszkę taka informacja. Jest jakaś przemiana w wodniku i to jest przemiana, która tworzy nową osobę, bardzo oryginalną. I od razu też powiem, że tutaj nie musisz czuć się zobowiązany do jakichkolwiek wyjaśnień, ani do bycia zrozumianym. Po prostu jakby jest to pewnego rodzaju tajemnica. To może być niespodzianką dla ciebie, dla twojego otoczenia, ale to jest nowa wersja ciebie i to nie jest taki copy-paste, tylko po prostu nowa wersja ciebie, nowy wodnik, nowe podejście do spraw i tak dalej, i tak dalej. Cokolwiek nowego tutaj na tej zasadzie zaczynasz, no tak jak karta mówi, to jest twoje, nie czuj się w obowiązku tłumaczyć się z tego. Istotny element tygodnia. Czwóreczka kielichów. No ważne jest wyjście z tego poczucia znużenia, słuchajcie. Ważne jest dla Was to, żeby, wiesz, no, zwrócić uwagę na jakąś możliwość. Ważne dla Was jest to, żeby też podjąć szczerą decyzję i sięgnąć po coś lub szczerze odmówić. No taka informacja. Co miłego. Jakaś trudna historia za Wami, to 10 mieczy się kończy. No dziesiątka mieczy to w ogóle jest koniec, prawda? Koniec trudności, koniec zakulisowych działań, koniec braku empatii, koniec, który robi nowy początek, że tak powiem, przynosi nowy początek, robi miejsce nowemu, koniec dziwnych ludzi w moim otoczeniu, koniec jakiejś kłótni, bo to było bez sensu. No koniec, koniec, koniec. I wydaje mi się, że po tej wymianie zdań, po jakiejś kłótni, wy po prostu uformujecie siebie na nowo. To jest moje zdanie. Praca, finanse. Okoliczności sprzyjające w pracy, w finansach. Niespodzianki sprzyjające. Warto na te niespodzianki, okoliczności sprzyjające zwrócić uwagę, drogi wodniku, żeby zaprosić je do swojego życia. Tak? No taka informacja tutaj dla wodnika.
A w miłości? Nie, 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 poczekajcie, poczekajcie. Mamy istotny element tygodnia. Mamy później co miłego, że koniec trudnej sytuacji. Mamy pracę, finanse, że jakby sprzyjające okoliczności, zmiana niespodziewana, jakaś ulga. Teraz mamy z czym trudność. Ten król buław. To jakiś gość, to jest, chodzi o jakąś ugodę, o pogodzenie się z kimś, ale trudność jest z tym, ponieważ ten człowiek nie chce opuścić gardy. Zwróć uwagę na jego postawę. Czy to jest postawa, która mówi pokój dla wszystkich? No nie, raczej zamknięta. Więc tutaj on się pokazuje jako trudny w tej całej układance. Niemniej jednak, jak dla mnie karty mówią wprost, żebyś próbował, drogi wodniku, się z nim dogadać, z tym osobnikiem. Jest też wodnik, który przechodzi teraz kryzys wewnętrzny, powiem Ci szczerze, tak? Jakiś kryzys tożsamości być może, bo nie do końca wiesz, gdzie masz się skierować, nie do końca wiesz, co masz zrobić, żeby działać z pasją, inspirująco i tak dalej, żeby było więcej, mocniej, lepiej, nie do końca wiesz. Zobaczymy, jaka będzie wskazówka dla Ciebie, natomiast jeśli jesteś faktycznie w takiej sytuacji, to ja zwracam uwagę na tę pierwszą kartę. Następnie, słuchajcie, miłość, 8 mieczy. Co to jest za tydzień pełen obaw? Tobie się wydaje, że nie ma wyjścia, jeśli chodzi o kwestię miłości lub że nie masz opcji, a są opcje, ale jest jakieś negatywne myślenie tutaj. Zmęczenie, negatywne myślenie lub na przykład w związkach to powiedziałem, że jest sytuacja, są jakieś ograniczenia, ale te ograniczenia to nie są wasze do końca ograniczenia, tylko ktoś je wam narzucił, jakby na przykład zdanie innych ludzi, co można, czego nie można, jak żyć i tak dalej. Oddaj spokój, drogi wodniku. A co ludzie powiedzą? O tak, to jest karta z gatunku a co ludzie powiedzą. No słuchaj, no coś powiedzą, to co, daj spokój. Zobaczymy, jaka będzie wskazówka. Przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu. Trzeba utrzymać siłę w sobie. Trzeba utrzymać siłę psychiczną w sobie, od razu powiem. Trzeba pokazać być może siłę jako cierpliwość i delikatność, bo to cię czyni silnym, drogi wodniku. Trzeba pokazać swoją łagodność z jednej strony, a z drugiej strony asertywność. Trzeba pokazać swoje odważne serce, żeby przejąć kontrolę trochę nad jakąś sytuacją albo kogoś coś zdyscyplinować. Na przykład tego gościa tutaj, o którym opowiadałam wcześniej.
Jaka jest dla Was wskazówka? Widzisz, idź za swoim marzeniem, koniec. A co ludzie powiedzą? A co cię to obchodzi? Idziesz za swoim marzeniem. To jest tak. Natomiast wskazówka dla Was to jest czas wyjąć też jakieś marzenie głęboko ukryte i zacząć po nie sięgać. Zacząć to realizować. Może być dobry moment w przyszłym tygodniu, żeby nastąpił jakiś przełom w tej sytuacji, od razu powiem. Że po prostu będzie jakaś okazja do tego, tak? Że poczujesz, że los zaczyna się odmieniać. Okay? Że jest to punkt zwrotny i ewidentnie muszę po to sięgnąć dłoń i zacząć działać w tym zakresie, żeby sprawy się, że tak powiem, potoczyły po mojej myśli. To jest tego rodzaju informacja dla wodnika. Ale w ogóle też jeszcze wskazówka dla Ciebie, no wiesz jak to w kole fortuny, wszystko jest zmienne. Więc jeśli, bo tu jest dużo energii myśli na stole, jeśli w przyszłym tygodniu czujesz się, wiesz, taki trochę przygnieciony myślami, jakimś smutkiem, negatywnym nastawieniem, no to też miej świadomość, że ta energia się zmieni. Że w kolejnym tygodniu być może właśnie przeobrazisz się i już wejdziesz w ten kolejny tydzień z zupełnie odmiennym nastawieniem do siebie, do ludzi, do świata, do życia. Możesz mieć w przyszłym tygodniu, możesz nie mieć ochoty w przyszłym tygodniu być za bardzo taki interakcyjny, drogi wodniku. I może to jest taki czas, żeby właśnie tutaj, wracam znowu do tej karty numer 1, poświęcić chwilę na to, co w tobie wymaga uwagi. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.